Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ćwiczenia, które wykonywałeś przez lata, mogą teraz po cichu niszczyć twoje ciało po pięćdziesiątce? Ja nigdy. Aż do momentu, gdy przekroczyłem pięćdziesiątkę. Przez długi czas trenowałem intensywnie. Przysiady, brzuszki, ciężkie uginanie ramion, klasyki dla facetów. Myślałem, że to utrzymuje mnie w formie. Ale z czasem bolesne stawy, uporczywy ból w dolnych plecach, sztywne kolana, a co gorsza, mięśnie przestały rosnąć. Zanikały. Na początku winiłem wiek, mówiłem sobie, to normalne, starzeję się, ale w głębi wiedziałem, że coś jest nie tak. Prawdziwy winowajca, ćwiczenia niedostosowane do mojego wieku. Prawda jest taka, że większość mężczyzn po pięćdziesiątce, być może ty też, niszczy swoje ciało przestarzałymi treningami, które obciążają stawy, powodują zapalenia ścięgien i cicho niszczą mięśnie. W tym filmie od Le Corsage pokażę Ci trzy popularne ćwiczenia, które po pięćdziesiątce szkodzą ciału. Trzy bezpieczniejsze i mądrzejsze alternatywy, by odbudować siłę bez męczenia stawów. Proste wskazówki, które chciałbym znać wcześniej, by pozostać silnym i bez bólu. Uwierz mi, nauczyłem się tego na własnej skórze, ale ty nie musisz. Zaczynajmy. Niebezpieczne ćwiczenie numer jeden. Przysiady ze sztangą. Przysiady z ciężarem ukształtowały moje nogi w wieku trzydziestu lat, ale po pięćdziesiątce prawie zniszczyły moje kolana. Dlaczego? Po pięćdziesiątce chrząstka się ściera, stawy sztywnieją, mobilność spada. Ciężka sztanga na kręgosłupie to ogromny nacisk na kolana, biodra i dolne plecy. Szczególnie gdy twoja elastyczność nie jest już taka jak kiedyś. Myślałem, że przysiady są niezbędne, ale po każdej sesji moje kolana puchły, plecy bolały, a pewność siebie znikała. Bezpieczniejsza alternatywa. Pozycja krzesła przy ścianie z unoszeniem pięt. Oprzyj plecy o ścianę. Zejdź do pozycji siedzącej. Uda równolegle do podłogi. Utrzymaj trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund. Dla większego wyzwania unieś pięty, trzymaj dziesięć sekund. Powtórz trzy cztery razy. Dlaczego to działa? Pozycja krzesła wzmacnia czworogłowe uda, pośladki i łydki bez nacisku na kręgosłup i kolana. Unoszenie pięt poprawia stabilność kostek i wytrzymałość nóg, kluczowe dla równowagi i zapobiegania urazom po pięćdziesiątce. Gdy zamieniłem przysiady na to ćwiczenie, ból kolan zniknął. Wchodzenie po schodach? Bułka z masłem. Moje nogi nie były tak silne od lat. Najlepsze? Można je robić wszędzie, bez siłowni i sprzętu. Dodatkowa wskazówka. Jeśli masz trudności z równowagą, oprzyj delikatnie dłonie o ścianę. Gdy nogi się wzmocnią, dodaj unoszenie pięt lub wydłuż czas.
Mój postęp zacząłem od dwudziestu sekund, trzęsąc się jak liść. Po kilku tygodniach minuta, bez bólu. Niebezpieczne ćwiczenie numer dwa. Klasyczne brzuszki i sit-upy. Pamiętasz, gdy brzuszki były najlepszym ćwiczeniem na mięśnie brzucha? Dla mężczyzn po pięćdziesiątce to katastrofa. Prawda jest taka. Z wiekiem dyski międzykręgowe tracą wodę i stają się kruche. Powtarzalne ruchy zgięcia, jak brzuszki, ściskają dyski, zwiększają ryzyko przepukliny i mocno obciążają dolne plecy. Po pięćdziesiątce brzuszki częściej spłaszczają kręgosłup niż brzuch. Przekonałem się o tym boleśnie. Ciągły ból, sztywność, mrowienie w nogach. Bezpieczniejsza alternatywa – ćwiczenie dead bug, martwy robak. Połóż się na plecach, ramiona skierowane do sufitu, kolana zgięte pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Napnij brzuch, dociśnij dolne plecy do podłogi. Powoli wyprostuj prawą rękę i lewą nogę w kierunku podłogi. Wróć do pozycji wyjściowej. Zmieniaj strony. Wykonaj dziesięć dwanaście powtórzeń na stronę. Zrób trzy serie. Dlaczego to działa? Dead bug wzmacnia głębokie mięśnie tułowia bez zginania kręgosłupa. Poprawia postawę, stabilność i chroni plecy, co jest kluczowe z wiekiem. Od kiedy zamieniłem brzuszki na to ćwiczenie, bóle pleców ustąpiły. Mój tułów? Silniejszy i bardziej stabilny niż w wieku czterdziestu lat. Dodatkowa wskazówka. Ruchy powinny być wolne i kontrolowane. Poczuj, jak pracuje brzuch. Nie spiesz się. To ćwiczenie poprawia też koordynację. Umiejętność, która słabnie z wiekiem, chyba że ją trenujesz. Co się zmieniło? Wstawanie z łóżka. Łatwiejsze. Schylanie się bez uszczypnięć. Postawa wyprostowana. Brzuch płaski. A co najlepsze, mój kręgosłup był lepiej wspierany podczas innych ćwiczeń. Dowód, że to działa nie tylko na brzuch. Niebezpieczne ćwiczenie numer trzy. Ciężkie uginanie ramion ze sztangą prostą. Mięśnie ramion są super, ale ciężkie curls? Powoli niszczą starzejące się łokcie. Dlaczego? Z wiekiem ścięgna tracą elastyczność. Trzymanie prostej sztangi blokuje nadgarstki, rozciąga ścięgna i prowadzi do bólu lub zapalenia ścięgien. Uwielbiałem ciężkie curls, ale wkrótce ból w łokciu utrudniał nawet zwykłe ruchy, jak przekręcenie klamki. Bezpieczniejsza alternatywa. Izometryczne uginanie ramion z ręcznikiem. Umieść ręcznik pod stopą, siedząc lub stojąc. Chwyć końce ręcznika, dłonie skierowane do góry. Ciągnij w górę ramionami, jednocześnie opierając się stopą. Utrzymaj maksymalne napięcie przez dwadzieścia trzydzieści sekund. Zmień stronę. Zrób trzy do cztery serie na każde ramię.
Dlaczego to działa? Curl z ręcznikiem wzmacnia bicepsy bez obciążania stawów. Ty kontrolujesz opór. Idealne dla starzejących się ścięgien. Gdy zmieniłem ćwiczenie, ból w łokciach zniknął. Moje ramiona nadal wystarczająco duże, by wypełnić rękawy. Ukryta zaleta. Trening izometryczny jak ten poprawia też zdrowie ścięgien i siłę uchwytu, kluczową w codziennym życiu i zapobieganiu urazom. Dodatkowy plus. Brak sprzętu. Nie szkodzi. Możesz to robić wszędzie, w hotelu, biurze, salonie. Co warto zapamiętać? Stare klasyczne ćwiczenia nie są złe dla młodych, ale po pięćdziesiątce często przynoszą więcej szkody niż pożytku. Ćwicz mądrze, chroń stawy. Twoje mięśnie i pewność siebie ci podziękują. Szybkie podsumowanie. Zapomnij o ciężkich przysiadach. Rób pozycję krzesła z unoszeniem pięt. Porzuć brzuszki, wybierz dead bug. Pożegnaj się z ciężkimi curls. Ręcznikowe curls są bezpieczniejsze. Zacznij od dwóch trzecich serii, trzy razy w tygodniu. Po kilku tygodniach będziesz poruszał się lepiej, poczujesz się silniejszy i będziesz trenować bez bólu. Dzięki za oglądanie. Polub, subskrybuj i udostępnij ten film znajomemu po pięćdziesiątce, który musi to usłyszeć. Pozostań silny, pozostań mądry. Do zobaczenia w kolejnym filmie od Le Corsage.